Powitajmy gości!
Dobry wieczór Państwu.
Good evening, everyone.
Witam Was serdecznie na gali tradycji Międzynarodowego Festiwalu Folkloru Oblicza Tradycji.
Welcome during the gala concert during the International Folklore Festival Faces of Tradition.
To już, moi Państwo, 40. edycja. Dość ważna, jeden z najstarszych festiwali w Polsce.
As the 14th edition of the festival, it's one of the oldest festivals in Poland.
I z tego miejsca chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że tą 40. edycję współtworzycie, bo bez Was ten festiwal nie byłby festiwalem.
So we would like to thank you that you are all with us.
Witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj ostatni przystanek podczas tej naszej podróży.
It's the last part of our journey here today.
Wspomnienie tego, co wydarzyło się podczas tygodnia pełnych wrażeń. Ale zanim będziemy oglądać te piękne obrazki, zaproszę na scenę Romualda Gawlika, wicemarszałka województwa lubuskiego, gospodarza tej ziemi.
Please welcome Mr. Romuald Gawlik, the Vice Marshal of Lubusz Voivodeship.
Panie dyrektorze, szanowni państwo, jest mi niezmiernie miło. 40 edycji i dzisiaj gala, gala tradycji, gala przepięknego folkloru tutaj w Zielonej Górze. W Zielonej Górze, która zawsze, jej mieszkańcy zawsze byli przyjaźni i otwarci na wszelkiego rodzaju formy promujące, formy związane z kulturą. Dziękuję Państwu za to. To już tradycja, tradycja pięknej Zielonej Góry.
I would like to thank you all for being here. I'm very happy that you're all here with us, and it's the fourth festival in Zielona Góra, it's tradition.
Drodzy najmłodsi artyści, ci troszkę starsi i ci w moim wieku.
Dear the youngest, a bit older, and these in my age artists.
Wasza przepiękna sztuka mówi językiem międzynarodowym.
Your beautiful art says with the language of international.
Kolory, piękne stroje to język barwy.
Beautiful colors, it's a language of colors and costumes, beautiful.
Kroki, wszelkiego rodzaju ruch to język tańca.
Various movements, it's language of dances.
Słowa, melodia to język muzyki.
Words and melodies are language of music.
A razem to międzynarodowy język folkloru, który łączy, integruje wszystkie narody. Co jest dzisiaj przykładem, a przykładem tym jest właśnie Zielona Góra i tradycja, oblicze tradycji, czyli Festiwal Folkloru.
And this all creates international language of folklore, International Folklore Festival.
Chciałbym serdecznie wszystkim uczestnikom podziękować i zaprosić już w imieniu Państwa, w imieniu swoim i w imieniu Urzędu Marszałkowskiego. W przyszłym roku myślę, że edycja 41 winna się również odbyć. Czy tak?
Dziękuję bardzo.
I would like to thank all the artists and invite you for the next year festival.
Życzę dalszych sukcesów tym grupom, które dzisiaj pokazały przez cały tydzień swoją inność, swoje bogactwo. Ta inność to nasze bogactwo. Ta wspaniała radość, to wspaniałe roztańczenie, rozśpiewanie naszej lubuskiej stolicy, myślę, że w pełni zasługuje na to, by zapromować i sprzedać to jeszcze bardziej celem poprawienia pewnych form bytu, pewnej formy tolerancji i zrozumienia siebie nawzajem.
I wish all the best to all the groups. They're different, and this is the value. And this is what ties us together.
Dziękuję jeszcze raz, życzę wspaniałych wrażeń. Panie dyrektorze, panu również dziękuję za zaangażowanie, panu zespołowi tutaj bezpośrednio ZAK zrobił potężną pracę i myślę, że przy dzisiejszych rozmowach kuluarowych, a wydam w rzeczywistości, mogę? No tak się składa, że wszystko opiera się o coś, a najczęściej o złotówki, prawda, drodzy Państwo? I z tym jest zawsze, że tak powiem, troszeczkę najgorzej. Ale dzisiaj po podsumowaniu wstępnym padły pewnego rodzaju deklaracje i mam cichą nadzieję, że festiwal ten będzie w przyszłym roku jeszcze bardziej bogaty, czego Państwu i sobie życzę, a nade wszystko wykonawcom. I jeszcze raz serdecznie Was zapraszamy do Zielonej Góry na ziemię lubuską.
Thank you very much and enjoy the evening.
Bardzo dziękujemy. Moi Państwo, żeby nie przedłużać, bo napięcie rośnie, jest z nami jeszcze wyjątkowy gość, warto, myślę, go tak zaprosić. Umówiliśmy się, ma tylko 20 sekund. Jory Andrin, przedstawiciel ambasady w Indonezji, przyjechała do nas i chce Wam powiedzieć krótkie słowo, podziękować za to, że mogą być w tak pięknym kraju, w tak pięknym regionie.
Please welcome Jerry Andre, representative of Indonesia.
Dobry wieczór Państwo. My name is Jory Andrean from Indonesian Embassy in Warsaw, and on behalf of my ambassador and the people of Indonesia, I would like to say thank you for the people of Voivodeship Lubuski and the city of Zielona Góra. And also for the Vice Marshal Romuald Gawlik and the director of the festival, Mr. Tomasz Szymański.
Indonesia today will be represented by one of our best junior high school from Jakarta, and they will show the culture, the variety of culture of Indonesia. And once again, I would like to say thank you for having us here, and hope you enjoy our performance. Thank you very much.
Jury chciałabym bardzo serdecznie podziękować za możliwość uczestnictwa w festiwalu. Jest bardzo szczęśliwa, że może tutaj być z nami i życzę Państwu udanego wieczoru.
Proszę Państwa, ja życzę Państwu niezapomnianych wrażeń. Pamiętajcie jeszcze, że tutaj na tej scenie odbędą się ważne rzeczy. Rada Artystyczna przygotowała komunikat i z pewnością się dowiemy. Tylko chciałbym, żebyście nie przywiązywali do tego takiej wagi. Konkurs konkursem. Liczy się spotkanie z człowiekiem, spotkanie z inną kulturą i ta przyjaźń, która się nawiązała tutaj w Zielonej Górze. Zapraszam na koncert.
Enjoy the performance.